Za kilka dni idę na panieński przyjaciółki i mamy dress code różowy. Przewaliłam całą szafę i nie mamy nic różowego. Jak to możliwe? Nie wiem, ale zamówiłam kilka sukienek, więc pomóżcie wybrać, która będzie najlepsza. Okej, tutaj jest pierwsza, ale już widzę, że coś mi w niej nie leży. Ten przód tutaj, te miseczki są jakby za duże. No nie wiem, i ładny ma tył jedynie. Tył mi się podoba, ale całość... No nie wiem. Mamy drugą i tutaj już mi się mega podoba ten dekolt. Uwielbiam takie właśnie wycięcie. No i na tym się kończy wszystko, co mi się podoba. Chociaż te falbanki też są spoko, ale tutaj z tyłu widzę, że mi się ta gumka tak brzydko zwija, więc niestety też na nie. Kolejna, chyba jak do tej pory najlepsza, chociaż nie wiem, fajne ma te e, tutaj sznureczki, rozmiarowo też jest ok, jest trochę pomięta, no ale wiadomo, to do ogarnięcia, ale no nie wiem, co myślimy? Ta była moim faworytem, jak ją zamawiałam i ładna jest, bardzo mi się podoba jej tył, bo jest przepiękny, ale znowu tutaj te miseczki są za szerokie, jest tutaj za dużo materiału, jak na mnie, i tutaj znowu też się zwija, bo ja mam stosunkowo krótki tułów, więc te wszystkie, większość sukienek jest po prostu tutaj na mnie za długa, a długość jest ok, więc niestety też chyba na nie. I mam tutaj ostatnią propozycję, którą w sumie przypadkiem kupiłam, jak byłam ostatnio w galerii i chyba na nią postawię, bo tamte sukienki no nie wyglądają tak ładnie, jak myślałam, że będą i myślałam, że którąś wybiorę, ale dobrze, że na niego trafiłam. To jest kombinezon generalnie i bardzo mi się spodobał, więc chyba postawię po prostu na niego. A która opcja jest Twoim faworytem?